Witam kochani, dzisiaj będę robiła kopytka. Mam tutaj dziewięćset gramów ugotowanych ziemniaków, gotowałam w osolonej wodzie. Póki gorące, to muszę je dobrze ugnieść. Rozgnieciemy, rozgnieciemy i poczekamy, jak przestygną i będziemy robić dzisiaj kopytka. A kopytka będą do pulpetów, klopsików, które mieliśmy wczoraj na obiad w sosie pomidorowym i tam zostały. Akurat będą super do kopytek. Kochani, ziemniaczki przestygły. Nie przekładam, będę robiła od razu w tym garnku. Do tych ziemniaków dodaję jedno jajko, trochę pieprzu, soli nie daję, bo ziemniaki były solone, no i wodę będę soliła, jak się będą kopytka gotowały. I tym razem użyjemy mąkę pełnoziarnistą. Mam tutaj taką miareczkę, to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli szklanka. Nie wiem, ile użyję. Na razie daję tyle, będę dosypywała. I teraz musimy wszystko połączyć. Mąkę, jajko i ziemniaczki. Ciasto wyjęłam sobie na moją stolnicę. Mąki jeszcze mi tyle zostało, ale jeszcze podsypię. Jeszcze troszkę je uformuję, ale już za dużo mąki nie potrzeba. Już prawie, prawie.
Kochanie, kto te kopytka pozjada?
No ja uwielbiam kopytka. Jeszcze na, z mąką pełnoziarnistą będą zdrowsze. Dobrze, ciasto wyrobione, mąki zostało, to będzie akurat do podsypania.
Ja, je, ja jeszcze chory, to ja nie dam rady jeść.
Chwilkę przykryję. Jeszcze chory jesteś? No ja już prawie zdrowa, już apetyt wrócił. Przykryję, żeby nie obsychało i za chwilkę będziemy formować kopytka. Odkroję sobie troszkę ciasta, a resztę na talerzyk i pod miseczkę. A to też sobie dam na, na pół. Podsypujemy mąką i formujemy wałeczek. Woda już mi się zaczyna gotować. Także zaraz będziemy gotować kopytka. Taki uformujemy sobie wałeczek nie za gruby, a coś takiego. I nożykiem kroimy takie ukośne kopytka. Ciekawe, jak będzie smakować, a będą smakować tej mąki pełnoziarnistej. Jestem bardzo ciekawa, zawsze robiliśmy z białej mąki. A ponoć ta jest zdrowsza, to dlaczego nie, nie robić z tej?
Spróbować trzeba zawsze.
Tak. No ja zrobię tylko troszkę, ugotuję, żebyśmy spróbowali sobie, a resztę później zrobię. Woda nam się ugotuje, dajemy łyżeczkę soli i wrzucamy nasze kopytka. Wezmę jakoś sobie tak, o, jakoś tak sobie będę chyba wrzucała.
Na razie tylko część ugotujemy. Jesteśmy ciekawi, jak będą smakowały. A tam już się nam podgrzewają wczorajsze klopsy w sosie pomidorowym. Będą super do kopytek. Potrzebuję jakąś łyżkę, coś złapać, żeby delikatnie pomieszać. I kochani, od wypłynięcia gotujemy dwie minuty. I minęły dwie minutki, kopytka wyjmujemy. Ja od razu nam nałożę na talerz. Tyle zjemy.
Kochanie, dla mnie niedużo.
Dobrze, ja resztę przełożę, bo ja też dużo nie chcę. One muszą i tak chwilkę przestygnąć. Dobrze. A resztę osobno. Chwilkę nam przestygnąć muszą. Kochani, klopsy się podgrzały. Nakładamy sobie na nasze kopytka. Trzy, tak? Trzy klopsiki. Proszę bardzo. Sobie też.
Dziękuję.
A za chwilkę jeszcze doprawię tylko tą sałatkę. O.
A sałatka
Listki, miks sałatowy, troszkę pekińskiej kapusty tam dałam, pomidorek, ogórek, cebulka. I tylko szybciutko ją doprawię i będziemy jeść.
wygląda bardzo smacznie i bardzo zdrowo.
Sól, pieprz. Tak szybciutko tylko zrobię. Oliwka oczywiście z pierwszego tłoczenia musi zawsze być. Do surówek tylko używamy tą. Jest bardzo zdrowa. I tym razem damy ocet jabłkowy, który jest też bardzo zdrowy. Pomieszamy, ale wezmę na łyżkę, wleję, żeby mi się za dużo nie chlupło. Mam taką dużą łyżkę. Ile dam?
Wow, wielka łyżka.
No i damy taką łyżkę octu. Wymieszamy i zaraz będziemy wsuwać.
Oto te klopsiki z kopytkami.
Z kopytkami, z mąką pełnoziarnistą, aż jestem ciekawa. Kochani, na sam koniec pomyślałam, że jeszcze musi być ocet balsamiczny. Tak nie za dużo, ale on tak dodaje smaku. On ma taki lekko słodkawy smak i dodaje naprawdę smaku surówce. No i próbujemy. Proszę bardzo, nałożę Ci troszkę suróweczki. Zawsze można jeszcze dołożyć później.
Dziękuję.
Bo musimy w końcu spróbować, bo nam to wszystko ostygnie.
Dziękuję, kochanie. Mm.
Hmm. Ja sobie dołożę, ja muszę próbować.
Próbuj, kochanie, póki jeszcze gorące.
O, ja to tego kopytka muszę spróbować. Jestem ciekawa smaku tego kopytka.
Tak, tak, ciekawe jak ten, znaczy to ciasto smakuje właśnie nowe.
Hmm. Powiem Ci, że bardzo delikatne. Mięciutkie, delikatne.
Mm.
Hmm, można robić. Można robić z mąką właśnie pełnoziarnistą.
Jak najbardziej.
Mm.
Pycha.
Czyli dobre.
Mm, mhm.
Czyli się udało, kochani.
Smacznego, kochani, wszystko pyszne.
Dziękujemy za oglądanie.
Mhm.
Piszcie do nas, piszcie do chorych, bo chory jeszcze jestem cały czas. A jak wyzdrowieję, to się dowiecie kiedy. Dziękujemy. I do następnego.
Na razie, kochani, kopytka pyszne.